Hej, witam was w kolejnym krótkim odcinku informacyjnym. Jestem zbyt szczęśliwy. <laughs> Na to wyszło. No dzisiaj mam taką sprawę, sytuację, że jednak doszedłem do wniosku, że w pewien sposób przejadłem się M C, jak na razie. Po prostu jest dla mnie ciężkim bólem włączenie tej gry i coś tam zrobienia kreatywnego, interesującego. Więc jest ciężko. <laughs> Po prostu nie wiedziałem, że dojdę do takiego momentu. Teraz minęły dwa tygodnie od, os-, od ostatniego odcinka i teraz zacząłem właśnie budować farmę Endermanów i progres jest zerowy. Po prostu ciągnie się po ziemi. Hmm. No i nie wiem co teraz. Na pewno zrobię sobie pewnego rodzaju przerwę od M C. Czy zacznę grać na modach? Jeszcze nie wiem. Jeszcze się waham. No i tym samym będzie przerwa na kanale, bo myślę, że nagrywanie innych gier nie ma większego sensu, bo to jest kanał typowo M C i jest tutaj wiele osób, no powiedzmy większość, która właśnie czeka na tą grę, więc nagrywanie innej gry mm, równałoby się tam z bardzo małymi wyświetleniami, do pięćdziesięciu z pewnością, więc myślę, że to nie ma większego sensu. No zbliżamy się do pięciuset subskrypcji, co bardzo mnie cieszy, ale no nie wiem. Też ostatnie łapki pod odcinkami jest po prostu super, to powinno mnie motywować, rzucać po ścianach, ale no tak się nie dzieje, po prostu very sad. No. Hmm, ostatnio jak na przykład, no jak nagrywałem pierwsze odcinki, moim zdaniem p-, są lepsze, ale no <laughs> technicznie są gorsze. I teraz właśnie te ostatnie odcinki takie są moim zdaniem ciężkie. No bo wtedy nagrywałem, bo, bo miałem taką kwestię, że hej, gram sobie w M C, to przy okazji sobie nagram, a teraz no już jest sobota, bym musiał <laughs> nagrać odcinek i to staje się właśnie takie ciężkie i na przymus. No i z tego nie ma nic dobrego. Okej. I też ogólnie przestałem interesować się M C, bo zwróciłem sobie uwagę na przykład na moje subskrypcje. Mam ich, no nie wiem, z osiemdziesiąt, chyba nie macie dostępu do, e, poglo-, podglądu ich, tak mi się wydaje. E, tak więc przedstawię wam sytuację, no mam ich około osiemdziesięciu, z czego, z czego pięćdziesiąt procent, czyli te czterdzieści mam minecraftowe typowo. No i dawno nie oglądałem żadnego filmu z tych kanałów, niestety. Jeśli chodzi o gamingowe, to przeważnie jest to zagraniczna scena. Tutaj z Polski ja wiem, mam Izaka, Atora, <laughs> kto tu jest jeszcze? T G M i Riot. I to jest wszystko. No jakieś tam sprawy naukowe, jakieś tam, wiecie, to już, już inna kwestia, ale właśnie przestałem się interesować tym wszystkim.
Ogólnie też M C stanął na, na miejscu, bo przeważnie to wszystko się kręciło wokół snapshotów, czy jakieś wychodziły ciekawostki, nowe rzeczy, nowe wersje, to wtedy to się wszystko kręciło. A teraz mamy to jeden osiem i po prostu nic się ciekawego nie dzieje, nawet na tych innych kanałach, jak nieraz się poogląda. Więc jest ciężko, tak więc teraz zrobię sobie przerwę, aż zgłodnieję, mówiąc metaforycznie. I wtedy spróbuję coś na modach, bo to bywa bardziej dynamiczne, ciekawe i myślę, że to mnie pociągnie, ale no teraz robię sobie przerwę, sorry, jeśli, jeśli komuś zawalam miejsce właśnie w subskrypcjach, no to powiem trudno, ale no możesz mnie subskrybować. To jest twoja kwestia, jeśli masz tam trochę miejsca, to <laughs> możesz poczekać. Może obudzę się po tygodniu, po dwóch, po miesiącu i zacznę robić znowu coś nowego. Taką mam nadzieję. Dobra, tak więc nie będę przeciągał tego filmu, bo to nie ma większego sensu. Ile już mamy? cztery piętnaście. Tak więc okej. Może będą wpadały jakieś live'y. Zobaczymy. Tak więc <laughs> teraz nic nie wiem, jestem taki po prostu podłamany. Tak więc okej. Teraz nie ma optymistycznego akcentu, żeby zakończyć film. Tak więc po prostu cześć i do zobaczenia w najbliższej przyszłości. Czytała Krystyna Czubówna. <laughs> Okej, siema.